Dostałem info, przetestuj słodycze z Aldiego, są jakieś wafle takie ryżowe z czekoladą i one są gdzieś tutaj na tych półkach. Kosztują teraz dwa coś, jest ich dużo. Orzechowe, gdzie one stoją? No i przetestujemy, czy takie coś jest w Polsce? Podobno nie, nie wiem. Może jest. O, widzę, to chyba jest to. Star Rice, Star Rice, nie wiem, jak to się czyta. 2,29, naprawdę dużo ich jest. Są to takie wafle ryżowe w czekoladzie. No i zobaczymy, jak smakują. Przetestuję z chęcią. Naprawdę tanie. Zobaczcie, ile tego jest. Widzimy się na teście. No słuchajcie, zimowe ciastka w czekoladzie do sprawdzenia w takiej zimowej porze, w zimowej aurze. No i sprawdzimy, czy tanie oznacza słabe, czy tanie mogą też być dobre. One tutaj wyglądają tak, ile sztuk jest tego? 6. Są 3 część 6, 12, 18 ciastek za 2 euro. Bardzo fajnie, dobra, próbuję. Pogoda coś nie do testów, dobra, próbuję, słabo widać, ale kurde, mi się cała ręka trzęsie od tego zimna. Muszę wam powiedzieć, że są całkiem smaczne, ale czekolada trochę odstaje. Ale ten ryż w środku z tą czekoladą nawet fajnie gra. Powiem wam, że te ciastka nie są złe jak na tą cenę. Może nie jest to czekolada pierwszej klasy, ale z tym ryżem naprawdę fajnie chrupie i smakuje. Dobra, ja idę. Ten test był głupim pomysłem na takiej piździawie, że tak powiem. Ale idę dalej. Reszta ryży leży tutaj. Zaraz mi zamarzną, biorę do domu. Trzymajcie się, cześć!